A ja dzisiaj znowu jestem w Electric Vehicles Poland. Tu, gdzie te wszystkie elektryczne motocykle i skutery są. Bo ten jest naciągacz i naciągnął mnie na kolejny motocykl. I mam. Już blacha jest. Ten kupiłem teraz. Tromox Ukko. Więc zaraz tutaj z Piotrkiem zakładamy blaszkę. Tutaj. Musisz mi pokazać, jak to się zakłada. Patrz, już jest założona, prawie się sama się zakłada.
Sama się zakłada.
Weź mi tam ten, jak się wkłada. A, tu się ściąga takie do, na dole.
Nie.
O! Historyczna chwila.
Historyczna chwila to będzie, jak nam ramka pęknie.
<laughs> Albo jak zgubię tablicę teraz w drodze powrotnej do domu.
Albo jak zgubisz, tak.
Więc myśl nam stryknij porządnie. Weź, bo to świeża tablica. O, jest.
Jest.
No jest! I to moja maszyna! I teraz wsiadam. A ciekawe, czy kluczyki do niego zabrałem. <laughs> Nie, mam, mam, bo spakowałem teraz. Więc zaraz wsiadam na Tromoxa Ukko, śmigam do domu i nagrywam reakcję Oliwki. <laughs>